O, dziś pokażę Wam już kolejny etap powstawania tej tulejki. O, już jest prawie gotowa. Tu już zrobiłem na głębokość podtoczenie. Średnica jest 27,5 z jednej strony i z drugiej strony. A jak sobie ustawiłem tą głębokość 8 mm. Ano po prostu tak, dojechałem sobie do materiału, tu złapałem styk materiałem, później tutaj miałem taki kołek cylindryczny Fi 8 i po prostu go sobie tutaj złapałem. O, i wtedy mam idealnie grubość 8 mm. Ten kołek jest cylindryczny, hartowany i szlifowany. I w ten sposób ustawiłem sobie głębokość tego podtoczenia z jednej strony i z drugiej strony. Także czasem za przyrząd może służyć zwykły kołek. Tego kołka akurat używam jako punktaka. Dziękuję.